I jeszcze pędem wpadam do Was z kompotem. A dostałam informację, jedna z Was napisała, że właśnie tak ktoś ją skutecznie postraszył i odstraszył od jedzenia owoców zimą, że owoce takie zimne, że owoce takie bre. Oczywiście owoce mają termikę zimną, chłodną, cytrusy są niefajne. Jemy sezonowo, jemy regionalnie. Więc jeśli mamy te jabłka przechowywane, gruszki przechowywane i my chcemy, żeby one nas nie wychładzały, tylko żeby były w porządku, no to zróbmy z nich cudowny napój boski, kompot, jak kiedyś czyniła to babcia. I teraz kompot wzbogacamy. Czym możemy wzbogacić? Skórką mandarynki chińskiej. Ma termikę ciepłą i wyprowadza wilgotność z organizmu, więc owoce nas nie zaleją wilgotnością i śluzem. Tutaj mamy bardzo odżywcze czerwone chińskie daktyle. Nie nadają się tylko dla osób z wilgotnością. Natomiast do kompotu co można jeszcze wsadzić? Laski cynamonu i goździki. I taki kompocik i imbir jest ok.